Z nami Dominik Zator. Dominik, zero zero z Koroną Kielce, taki mecz, jak trenerzy mówili, trochę taktyczny. trzy cztery trzy na trzy cztery trzy, ciężkie, zamknięte systemy. Ze swojej perspektywy chyba możesz być zadowolony, bo byłeś częścią obrony, która zagrała dzisiaj na zero.
Tak, no, a można powiedzieć zadowolony, bo jako obrońcy zawsze próbujemy, żeby trzymać na zero z tyłu. Wiemy, że Korona bardzo dobrze gra teraz i mają taki X-factor z tym Długoszem. On bardzo dobrze teraz gra i dużo creativity robi do przodu i to myślę, że ogólnie ob- obrońcy to obrona jako cały zespół dobrze w tym meczu zrobiliśmy, trzymaliśmy na zero, ale musimy tak trochę bardziej do przodu, żeby te, te bramki wpadły.
No właśnie, dla ciebie ten mecz był, jesteś takim trochę zawodnikiem, który musi być w gotowości, tak jak to trener mówi, ci zawodnicy muszą być cały czas gotowi do gry. Ty wobec kartek Juliana Celestina dostałeś informację na początku tygodnia, że musisz być już gotowy do grania, bo jednak tę zmianę konieczną, ale trzeba zrobić?
Czy tak myślałem, że jest szansa, że jak Julian dostanie tę kartkę, to że mogę, mogę wejść i bo mamy te kontuzje kartki, to był, był szansa, a od razu po meczu to mówił do mnie, żeby być przygotowany i cały tydzień robiłem wszystko, żeby być gotowy na ten mecz i, i skupić na moją robotę, bo wiedziałem, co Korona, ich, że oni silnie są na, na bok z tym Długoszem i musiałem trenować, być przygotowany, żeby pomóc drużynie.
Zmiana przedwczesna, no tutaj uspokój kibiców, jeżeli to nic groźnego, jeżeli to były tylko skurcze, na które faktycznie wyglądały.
Tak, no, no mówiłem, że to jest trochę wstyd, że masz skurcz, ale robiłem wszystko, żeby pomóc drużynie. Może te wszystkie walki, sprinty z Długoszem trochę mi skurcz złapał, ale, ale za to, że tylko skurcz, nic gorzej, to teraz będę dużo banana i wody pił, żeby nie miał te skurcze na następny mecz.
No i dzisiaj zagrałeś przeciwko zespołowi, w którym zagrałeś najwięcej meczów w karierze. Powiedz, jakie to uczucie było zagrać nie w Koronie, ale przeciwko niej.
Nie, było fajnie, tam dużo chłopcy, a dalej mam dobry kontakt z nimi, to dużo rozmawiam, to było fajnie przeciwko im grać, też było dziwne, jak słyszysz ich głos na, na boisku, ale wiedziałem, że można zawsze pogadać po meczu, ale skupić na moją robotę w trakcie meczu.
Dziękujemy za w takim razie dobrą grę obronną, za zero z tyłu i trzymamy kciuki za kolejny mecz.
Super, dziękuję bardzo.